We've got a special guest. He's the biggest baker on TV, guys.
Wow.
Wow. Straight from New Jersey, it's the Cake Boss himself, Mr. Buddy Valastro.
Pamiętasz Buddy'ego Valastro z Cake Boss? Oto on. Cake Boss skrywał tajemnicę przez dziesięciolecia. W wieku 27 lat Buddy Valastro miał swój pierwszy atak paniki. Dopadł go, uśmiechając się do kamery za miliony. Do 2020 roku prowadził 14 piekarni, 7 restauracji i 75 automatów vendingowych. Potem dziwny wypadek zniszczył mu rękę. Jego synowie widzieli, jak krzyczy, gdy przecinali metal, aby go uratować. Dziś jest wart ponad 10 milionów dolarów. Ale jego dzieci już dzielą imperium. Jedno zarabia 150 dolarów, nie dotykając mąki. Inne stało się wiralem z 12 milionami wyświetleń. A jego prawdziwa przemiana cię zaszokuje. Buddy Valastro urodził się 3 marca 1977 w Hoboken, New Jersey. Jego rodzice byli włoskimi imigrantami, którzy przybyli do Ameryki z wielkimi marzeniami, ale bardzo małymi pieniędzmi. Rodzina mieszkała w małym mieszkaniu nad piekarnią Carlo. W powietrzu unosił się zapach świeżego chleba, ale także stres niezapłaconych rachunków. Jego ojciec, Bartolo Sr., pracował na 16-godzinnych zmianach, czasami śpiąc na workach mąki. Gdy był zbyt zmęczony, by iść do domu. Jego matka, Mary, siedziała do późna, licząc grosze, próbując zdecydować, czy stać ją na mleko i rachunek za prąd. Przeżyli na jednodniowych wypiekach i wszystkim, czego nie udało się sprzedać w sklepie. Buddy nosił ubrania odziedziczone po czterech starszych siostrach i spał na kanapie w salonie. Życie było ciężkie, ale ta walka nauczyła go wartości ciężkiej pracy i wdzięczności. Kiedy Buddy miał zaledwie 11 lat, jego życie się zmieniło. U jego ojca zdiagnozowano raka płuc. Rodzina potrzebowała pomocy, aby utrzymać piekarnię. Więc podczas gdy inne dzieci grały w baseball lub gry wideo, Buddy poszedł do pracy. Po szkole szorował miski do mieszania i mył podłogi. Wyciskał róże z kremu maślanego, aż ręce mu się kurczyły. Jego dni zaczynały się o 6 rano i kończyły długo po zmroku. Zarabiał zaledwie 20 dolarów tygodniowo, ale nauczył się wszystkiego. Od wypieku ciast po zarządzanie zamówieniami. W wieku 13 lat potrafił upiec torty weselne warte 800 dolarów. Te pieniądze pomogły mu utrzymać światło i spłacić kredyt hipoteczny. Te poświęcenia miały stać się podstawą jego przyszłego sukcesu.
Ale nic nie mogło go przygotować na to, co wydarzyło się w 1994 roku. Miał zaledwie 17 lat, gdy jego ojciec zmarł na nagły atak serca. Smutek uderzył mocno, ale presja była jeszcze większa. Piekarnia miała problemy. Sprzedaż spadała. Długi rosły. Buddy bez chwili wahania wkroczył do akcji. Nie miał doświadczenia w biznesie, przeszkolenia i czasu, żeby powoli wszystko ogarnąć. Rzucił liceum. Decyzja, która prześladowała go przez lata. Podczas gdy jego przyjaciele poszli na studia, on wstawał o 4 rano, aby piec chleb i zarządzać listą płac. Jego dni były długie. Plecy bolały go nieustannie, a wątpliwości nigdy nie opuszczały jego umysłu. Czy to była właściwa droga? Czy za dużo odpuścił? Oglądał, jak jego przyjaciele budują swoją przyszłość, podczas gdy on tkwił w kuchni, próbując utrzymać rodzinę na powierzchni. Stres był nie do zniesienia. Nie prowadził po prostu biznesu. Był jedynym, który utrzymywał matkę i 4 siostry. Miał ataki paniki, stracił sen. Płakał, gdy nikt nie patrzył. Były chwile, gdy wszystko wydawało się zbyt trudne, ale nigdy się nie poddał. W latach 1998-2003 Buddy zmagał się z serią niepowodzeń, które mocno uderzyły zarówno emocjonalnie, jak i finansowo. Jedna z najgorszych sytuacji miała miejsce, gdy próbował zrobić fantazyjny włoski tort weselny, używając importowanej belgijskiej czekolady wartej $800. Zaledwie kilka godzin przed ślubem tort się zawalił. Rodzina musiała pracować całą noc i wydać kolejne $1200 na składniki, aby uratować wydarzenie. Innym razem Buddy przepiekł 200 muszli kanoli, testując nową metodę. Ten jeden błąd kosztował $400. Prawie cały tydzień zysków dla zmagającej się z problemami piekarni. Te katastrofy były druzgocące, ale również zmusiły Buddiego do większej ostrożności i precyzji. Każdy błąd czegoś go nauczył, a każde ryzyko, bez względu na to, jak kosztowne, było krokiem w kierunku opanowania jego rzemiosła. W tych wczesnych latach, od 1994 do 2005 roku, piekarnia ledwo wiązała koniec z końcem. Miesięczny przychód oscylował w granicach $8000, co wystarczało na pokrycie czynszu, rachunków i składników. W niektóre zimowe dni można było zarobić zaledwie $150. To było wszystko. Tylko 40 do 50 stałych klientów. W większości starszych włoskich Amerykanów trzymało światło włączone. Sama piekarnia była maleńka. Miała zaledwie 800 stóp kwadratowych. Mogło się w niej zmieścić 6 klientów naraz, a część sprzętu była tak stara, że pochodziła z lat 60. XX wieku. Kiedy gabloty wystawowe się zepsuły i ciastka się zepsuły, rodzina straciła setki. Nie było pieniędzy na części zamienne. Zamiast tego używali narzędzi z domu, aby naprawić to, co mogli. Buddy często pracował na 16-godzinnych zmianach, 7 dni w tygodniu, zarabiając mniej niż minimalną krajową.
To było brutalne, wyczerpujące istnienie, ale podtrzymywało piekarnię przy życiu. Przez cały ten czas była to sprawa rodzinna. Buddy nie robił tego sam. Jego matka, Mary, zajmowała się pieniędzmi. Nie miała wykształcenia biznesowego, ale trzymała kurczowo budżet i kłóciła się o każdego dolara. Jego cztery siostry odgrywały rolę. Grace była ciepłą, uśmiechniętą twarzą, która witała klientów. Madalena zarządzała inwentarzem jak sierżant. Mary skupiła się na dekorowaniu. Lisa zajmowała się dostawcami. Ciągle kłócili się o pieniądze, harmonogramy, związki, ale nadal byli rodziną. I jakoś ta mieszanka miłości i napięcia zadziałała. To, co w tamtym czasie wydawało się chaosem, później stało się idealnym tłem dla reality show. Ich osobowości ścierały się w sposób, który wydawał się prawdziwy, a te prawdziwe chwile, kłótnie, uściski, rozmowy biznesowe, dramaty rodzinne miały uczynić ich sławnymi. Ale zanim nadeszła sława, najgorszy moment. Między 2001 a 2004 rokiem wszystko prawie się rozpadło. Duże piekarnie komercyjne zaczęły się wprowadzać, ciąć ceny i pozostawać otwarte dłużej. W 2002 roku jedna otworzyła się zaledwie trzy przecznice dalej. Oferowali podobne włoskie wypieki za 30% mniej, dzięki zautomatyzowanemu sprzętowi i zakupom hurtowym. Prawie z dnia na dzień Carlo's Bakery straciło prawie 40% swoich klientów. Miesięczny przychód spadł do 4800 USD. To nie wystarczyło nawet na pokrycie rachunków, ale zaczął rozważać poddanie się, rozważał sprzedaż firmy. Kilku kupców oferowało od 45,0 do 60,0 dolarów. Stres był przytłaczający, ale przestał jeść prawidłowo i schudł 25 funtów. Nie mógł spać. Jego matka musiała podjąć pracę w lokalnym sklepie spożywczym, żeby zarobić dodatkowe pieniądze. Jego siostry zaczęły szukać innej pracy. Potem nadszedł punkt zwrotny. Pod koniec 2003 roku rodzina usiadła i odbyła trudną rozmowę. Zgodzili się spróbować jeszcze przez rok. Gdyby sytuacja się nie poprawiła, odeszliby na dobre. Ta decyzja zmieniła wszystko. Włożyli wszystko, co mieli, aby to zadziałało. I powoli sytuacja zaczęła się zmieniać. W 2004 Buddy Valastro wziął udział w Food Network Challenge. To była trudna rywalizacja, w której kucharze z całych Stanów Zjednoczonych pokazali swoje umiejętności. Buddy nie był tam tylko po to, żeby piec. Zaskoczył wszystkich swoimi one-linerami i urokiem. Wygrał nagrodę w wysokości 10,0 dolarów. Ale wydarzyło się coś większego. Zdał sobie sprawę, że ma talent do telewizji. To jedno zwycięstwo zapoczątkowało jego podróż od bycia lokalnym piekarzem w Hoboken do stania się nazwiskiem krajowym. Nigdy nie myślał o sobie jako o materiale telewizyjnym, ale producenci dostrzegli w nim coś. Ta mieszanka humoru, pewności siebie i talentu do pieczenia stała się jego marką. W 2007 Buddy wrócił do Food Network Challenge.
Nie po to, by rywalizować, ale by być mentorem innych. To było coś więcej niż tylko udzielanie rad. Po cichu uczył się, jak działa telewizja. Zwracał uwagę na kąty kamery, fabułę i reakcję publiczności. Za kulisami rozwijał umiejętności, których potrzebował do swojego własnego show. Prowadząc Carlo's Bakery, przygotowywał się również do czegoś większego. Nie piekł już tylko ciast. Budował reputację w świecie telewizji. Jeden gościnny występ naraz. A potem nadeszła największa niespodzianka ze wszystkich. Kiedy producenci po raz pierwszy przedstawili pomysł reality show opartego na jego piekarni, Buddy powiedział nie. I to więcej niż raz. Bał się, że kamery zniszczą sztukę dekorowania ciast. Nie chciał, aby jego rzemiosło stało się żartem. Ale producenci się nie poddali. W końcu się poddał. W kwietniu 2009 roku Cake Boss miał premierę na TLC. Stał się natychmiastowym hitem. Pokazywał nie tylko ciasta, ale także jego rodzinę, ich kłótnie, pracę zespołową i chaos. Nagle Buddy nie był już tylko piekarzem. Był szefem ciasta. Ta premiera zmieniła wszystko. Popularność programu eksplodowała. Turyści zalali Hoboken Bakery. Ludzie ustawiali się w kolejce wokół bloku, żeby tylko rzucić okiem. Carlo's Bakery stało się miejscem, które trzeba odwiedzić, ale sława wiązała się z presją. Ciągłe filmowanie, radzenie sobie z fanami i próby utrzymania biznesu stały się ogromnym wyzwaniem. Mimo to Buddy'emu udało się rozwinąć swoją piekarnię w coś większego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Najbardziej zszokowało go to, jak szybko to wszystko się wydarzyło. W ciągu kilku tygodni jego mała piekarnia stała się marką krajową. Cake Boss działał od 2009 do 2020 roku. 11 lat nieprzerwanej sławy sprawił, że Buddy stał się powszechnie znany, ale odebrał mu też prywatność. Każda część jego życia stała się publiczna. Jego matka Mary i siostry stały się znanymi twarzami w telewizji. W 2017 roku, kiedy zmarła jego matka, fani pokryli piekarnię kwiatami, kartkami i dziełami sztuki. Ludzie, którzy jej nigdy nie spotkali, opłakiwali ją, jakby była rodziną. Tak osobisty stał się ten program, ale sprawił, że żałoba w prywatności stała się prawie niemożliwa. Sława przyniosła też inne problemy. Fani pojawili się w jego domu. Bezpieczeństwo stało się prawdziwym zmartwieniem. Buddy nie mógł już dłużej cieszyć się byciem po prostu piekarzem z małego miasteczka. Hoboken się zmienił. Jego życie się zmieniło. Piekarnia nie była już cichym sklepikiem na rogu. To była globalna atrakcja. W 2010 r. oryginalny sklep na Washington Street nie był w stanie obsłużyć tłumów. Turyści byli wszędzie. Miasto nawet zmieniło nazwę rogu ulicy Carlo's Bakery Way. To był zaszczyt, ale powodowało to również korki i stres. Piekarnia nigdy nie miała służyć tak wielu osobom.
Buddy potrzebował większej przestrzeni, więc w listopadzie 2010 r. otworzył obiekt o powierzchni 30 stóp kwadratowych w Lackawanna Center w Jersey City. Był ogromny. Miał wszystko. Peace, biuro, stacje wysyłkowe. Kosztowało miliony. Ale teraz mógł wysyłać ciasta w całym kraju. Mała rodzinna piekarnia stała się pełnoprawną działalnością gastronomiczną. Buddy nie poprzestał na tym. Chciał się rozwijać jeszcze bardziej. W pewnym momencie Carlo's Bakery miał około 20 lokalizacji w wielu stanach. W miejscach takich jak Nowy Jork, Florida, Texas, a nawet Nevada. W 2013 roku otworzył Buddy V's Ristorante w Las Vegas. Potem pojawiły się Pizza Kate, The Boss Cafe i Buddy's Jersey Eats. Nie był już tylko piekarzem. Był budowniczym imperium kulinarnego. W 2014 roku uruchomił również firmę cateringową, a w 2019 roku wprowadził bankomaty do ciast. Tak, maszyny, które sprzedawały kawałki ciasta. Można je było znaleźć w takich miejscach jak Las Vegas, Toronto i centrach handlowych w Kanadzie i USA. W niektórych miastach było ich 30. Ludzie uwielbiali wygodę. To był kolejny sposób, w jaki Buddy był na czele. Tego samego roku, w listopadzie 2010 roku, wydał również książkę. Nosiła tytuł Cake Boss Stories and Recipes from Mia Familia. Ukazała się dokładnie 100 lat po otwarciu piekarni w 1910 roku. Książka miała 272 strony i zawierała 37 przepisów. Wszystko od ciasta Red Velvet po cannoli, ale nie chodziło tylko o jedzenie. Opowiadała historię jego rodziny, jego matki, jego ojca, jego siostry. Jak pracowały ramię w ramię, aby zamienić marzenie w spuściznę. Książka trafiła na listę bestsellerów New York Times. Krytycy chwalili ją za połączenie mądrości pieczenia z serdecznymi historiami. To nie była po prostu książka kucharska. To był hołd dla rodziny, tradycji i pośpiechu. W 2012 roku reporter Hudson wymienił Buddy'ego jako jedną z 50 najbardziej wpływowych osób w hrabstwie Hudson. Zaledwie 3 lata po rozpoczęciu Cake Boss miał już tak duży wpływ. Liczba turystów w Hoboken gwałtownie wzrosła. Lokalne firmy się rozrosły. Wszystko dzięki piekarni na Washington Street. Buddy Valastro nie tylko piekł już ciasta. W październiku 2013 roku otworzył Buddy V's Restaurant w Venetian Hotel w Las Vegas. Ludzie myśleli, że jest tylko piekarzem telewizyjnym. Ale ten ruch udowodnił coś innego. Restauracja znajdowała się naprzeciwko jego słynnego Carlo's Bake Shop i jej budowa kosztowała ponad 2 miliony dolarów. Nie zrobił tego sam. Współpracował z czołowymi nazwiskami w branży, takimi jak Elizabeth Blau i szefowa kuchni Kim Cantinwala. Menu? Wszystkie przepisy rodzinne. Sos niedzielny Valastro, siedmiowarstwowa lasagna Nony.
Ogromne porcje, duże smaki. Do 2024 restauracja osiągnęła dziesięciolecie istnienia. Coś rzadkiego na Strip, gdzie większość restauracji upada w ciągu 3 lat. Nie tylko przetrwało, rozkwitło. Oceniony na 4,3 gwiazdki na podstawie ponad 3290 opinii. Zajął 115 miejsce na ponad 5000 restauracji w mieście. I nawet zdobył złotą nagrodę od Las Vegas Review Journal. Rok później nie zwolnił tempa. W 2014 roku uruchomił Buddy V's Events and Catering. Większość by poczekała, a on nie. Ludzie ciągle pytali go o planowanie i catering wydarzeń, więc postanowił pójść na całość. Nawiązał współpracę z Jeffreyem Spivakiem, jednym z najbardziej energicznych planistów w branży. Razem wkroczyli na scenę wydarzeń w Las Vegas, która przynosi ponad 11 miliardów dolarów rocznie. Valastro przyniósł jedzenie. Spivak przyniósł logistykę. Zaoferowali wysokiej klasy catering, korzystając z włoskich przepisów Buddy'ego. Na rynku, na którym znani szefowie kuchni mogą pobierać nawet 2000 dolarów za osobę. Buddy szybko wykroił sobie miejsce. Teraz miał dwa źródła dochodu, które się wzajemnie zasilały, restauracje i wydarzenia. I oba przeżywały rozkwit. Potem nadeszło coś, czego nikt się nie spodziewał. W 2016 Valastro został twarzą Whole Earth Sweetener Co. Tak, król cukru zaczął teraz promować słodziki bezkaloryczne. Kampania nazywała się Rethink Sweet. Sprzeciwiała się wszystkiemu, co ludzie myśleli, że on reprezentował. Ale on to przyjął, tworząc nowe przepisy z mniejszą ilością kalorii, które nadal smakowały dobrze. Partnerstwo prawdopodobnie dobrze się opłaciło. Takie umowy z celebrytami często przynoszą od 500 0 do 5 milionów dolarów rocznie. Wprowadził świąteczne przepisy w czasie świąt i dotarł do zupełnie nowej publiczności. Wiadomość była jasna. Mógł się rozwijać i nie bał się podejmować ryzyka, aby pozostać istotnym. W 2018 roku znów zaskoczył wszystkich. Tym razem przysmakami dla psów. Nie byle jakimi przysmakami, włoskimi przekąskami dla zwierząt. Stworzonymi we współpracy z The Pound Bakery. Kurczak po parmeńsku, kawałki pizzy, klopsiki dla psów. Nie zawierały pszenicy, kukurydzy ani soi. Były pieczone w USA i przeznaczone dla psów o wrażliwych żołądkach. Pound Bakery ma ponad 20 lat doświadczenia i poważne certyfikaty produkcyjne. Valastro znalazł sposób, aby rozszerzyć swoją włoską markę na najlepszego przyjaciela człowieka. W tamtym czasie przemysł przysmaków dla zwierząt był wart ponad 7 miliardów dolarów rocznie. Wskoczył na ten rynek z produktem, którego żaden inny sławny szef kuchni nawet nie rozważał.
Potem pojawiły się bankomaty z ciastami. Tak, bankomaty z ciastami. W listopadzie 2019 uruchomił w Toronto automaty chłodnicze. To nie były małe maszyny. Mogły pomieścić 8 całych ciast i 160 kromek. Były codziennie uzupełniane. W lokalizacjach w ruchliwym systemie PATH w centrum Toronto. Tęczowy tort, czerwony aksamit, czekoladowy fudge. Wszystko tam było. Kawałki kosztowały 8,99 dolarów za sztukę. Pełne ciasta? Do 44,99 USD. To dwu- lub trzykrotnie więcej niż cena większości deserów w sklepach całodobowych. Ale ludzie płacili. Te maszyny też nie były tymczasowe. Były to inwestycje długoterminowe i każda z nich mogła przynieść ponad 500 0 dolarów rocznie w odpowiednim miejscu. To był śmiały ruch detaliczny, który sprawił, że jego piekarnia była dostępna dla klientów 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, bez otwierania nowych sklepów. Wszystko to działo się, gdy zarządzał imperium telewizyjnym. Zaczęło się od Cake Boss, ale na tym nie poprzestał. W 2010 uruchomił Next Great Baker. Rok później Kitchen Boss. Następnie Buddy's Bakery Rescue, Bake You Rich i Bakery Boss. Wszystko w ciągu zaledwie kilku lat. W 2013 roku żonglował 6 programami, a także zarządzaniem Carlo's Bakery i nowymi biznesami. Latał po całym kraju, kręcąc bez przerwy, a jednocześnie piekąc. Obciążenie pracą było szalone. Długie dni, brak weekendów, ledwo sen. To nie było po prostu trudne. Było niebezpiecznie. Szef piekarni był szczególnie trudny. Musiał pomóc przetrwać walczącym o przetrwanie rodzinnym piekarniom. Oznaczało to konfrontację z ich bagażem emocjonalnym, a jednocześnie przeżywanie własnego. W 2019 roku Buddy kontra Duff jeszcze bardziej podkręcił atmosferę. Bitwy o wysokie stawki na ciasta z inną legendą cukiernictwa, Duffem Goldmanem. Te ciasta nie były po prostu duże, były architektonicznymi wyczynami, a presja była brutalna. Następnie w 2020 roku zagrał w Buddy vs. Christmas, ale w tym samym roku nastąpiła katastrofa. Metalowy pręt od ustawiacza kręgli wbił mu się w rękę. 3 razy. Jego nastoletni synowie musieli go uwolnić piłą. Potem nastąpiły liczne operacje, a mimo to nadal filmował, nadal pracował. Nawet gdy jego dominująca ręka ledwo funkcjonowała. Każdy nowy pokaz wymagał większych ciast, więcej dramatyzmu, więcej widowiska. Musiał prześcignąć samego siebie raz po raz. Stać godzinami, kroić cukier, podnosić warstwy.
Jego ciało się rozpadało, ale nie mógł zwolnić. Publiczność spodziewała się Cake Bossa. I dostarczył. Za cenę ogromnego osobistego poświęcenia. Bez snu, bez przerw. A ciągła potrzeba innowacji całkowicie go wyczerpała. Dobrze to ukrył. Ale za kamerą szkody były prawdziwe. W wieku 27 lat miał swój pierwszy atak paniki. Uderzyło tak mocno, że poszedł na pogotowie.
Stress. Termini.
Presja, by zawsze być idealnym. Wszystko eksplodowało. Przez lata trzymał to w tajemnicy. Nikt nie wiedział, że zmagał się z lękiem, uśmiechając się do kamery. W jednym z odcinków Bakery Boss pomógł innemu piekarzowi przejść przez atak paniki. Widzowie nie wiedzieli, że sam tego doświadczył. Wiedział dokładnie, jak to jest. Przetrwał załamania, operacje i ataki paniki, aby utrzymać markę przy życiu. Buddy Valastro myślał, że to będzie po prostu relaksujący wieczór z rodziną. Był 20 września 2020. Był w domu, ciesząc się prywatną kręgielnią w swojej rezydencji w New Jersey. Wszystko wydawało się normalne. Aż nie. Znikąd maszyna do ustawiania kręgli się zacięła, ale zamiast po prostu się zatrzymać, zwariowała. Maszyna nie tylko uległa awarii, stała się pułapką. W ciągu kilku sekund prawa ręka Buddy'ego została wciągnięta do maszyny. Gruby metalowy pręt przebił go. Ani razu, ani dwa razy, ale trzy razy. Ból był natychmiastowy. Pręt przeszedł przez całą rękę. Nie mógł się ruszyć. Był przygwożdżony do miejsca. Każde małe drgnięcie wysyłało falę agonii przez jego ciało. Jego palce, dłoń, nawet grzbiet dłoni. Wszystko zostało uderzone. To było coś więcej niż ból. To była panika. Krew się polała. Maszyna nie chciała puścić. A potem nadeszło coś nie do pomyślenia. Jego nastoletni synowie musieli go ratować. Pobiegli po piłę elektryczną. Ci dzieciaki, wciąż chłopcy, musieli przeciąć pręt, który trzymał ich ojca jako zakładnika. Wyobraź to sobie. Uścisk dłoni, krzyki w tle. Jeden zły ruch mógł pogorszyć sprawę, ale oni się nie zatrzymali. Kontynuowali. Przecięli metal, podczas gdy ich tata krzyczał z bólu. Jakoś go uwolnili. Buddy'ego szybko przewieziono do szpitala. Lekarze nie owijali w bawełnę. Pręt prawdopodobnie rozerwał ścięgna, mięśnie i nerwy. Powiedzieli, że może już nigdy nie piec. Dla Buddy'ego to było coś więcej niż tylko praca. To było jego życie. Jego ręce były jego narzędziami. Jego sztuka, jego przyszłość. A teraz mogą być zrujnowane. Operacje rozpoczęły się natychmiast. Jedna po drugiej. W sumie 5 do 2023 roku. Szósty wciąż przed nami. Każdy był brutalny. Każdy z nich odłupał szkody. Przeszedł przez miesiące terapii. Musiał nauczyć się wszystkiego na nowo. Jak chwytać, Jak ściskać, jak ponownie udekorować tort. Do 2023 roku odzyskał 95% siły dłoni. To był cud. Naprawdę, ale wiązał się z bólem, frustracją i niekończącą się pracą. Następnie, w 2023 roku, kiedy odzyskiwał rytm, wykonał odważny ruch. To nie był tylko powrót do telewizji. To był całkowity reset. Przeniósł uwagę z sztuczek z tortami na historię z życia wzięte. Jeden z programów śledził jego rodzinę, gdy uczyła się zasad prowadzenia biznesu. Drugi zabrał go przez Amerykę, by odkrywał legendarne restauracje i ich sekrety. W Cake Dynasty zobaczyliśmy inną stronę Buddy'ego. Ktoś, kto teraz był bardziej mentorem niż gwiazdą. Jego syn, Buddy Jr., mający zaledwie 19 lat, rozważał, czy pominąć studia i dołączyć do biznesu. Jego córka, Sophia, mająca 20 lat, zaskoczyła wszystkich oszałamiającym tortem, który upiekła na konfirmację brata. To sprawiło, że Buddy zaczął się zastanawiać. Może była przyszłością Carlo's Bake Shop. Biznes nie był już małą sprawą. Prowadzili 14 piekarni, 7 restauracji i 75 automatów. To było imperium i potrzebowało nowego pokolenia, które przejmie stery. Tymczasem Legends of the Fork dało Buddy'emu nową rolę. Nie był już gwiazdą piekarstwa. Został gawędziarzem. Poznawał szefów kuchni, zwiedzał stare restauracje i dzielił się kulturową historią stojącą za amerykańskim jedzeniem. Każde miejsce miało swoją historię, a Buddy słuchał. Nie tylko pokazywał jedzenie. Pokazał, co to znaczy. I zadziałało. W czerwcu 2024 roku, niecały rok po uruchomieniu programu, Buddy zdobył nagrodę Daytime Emmy. Wybitny gospodarz kulinarny. To była jego pierwsza nagroda Emmy. Pokonał największe nazwiska w branży. Na Instagramie nazwał to spełnieniem marzeń. Dla kogoś, kto prawie stracił karierę i rękę. Był to ostateczny powrót. Ale historia Buddy'ego wykracza poza scenę i ekran. Jego małżeństwo z Lisą, które rozpoczęło się w 2001 r., przetrwało przez cały ten czas. Wychowali czwórkę dzieci. Sophia, Buddy Ego Jr., Marco i Carlo. Lisa zarządzała chaosem za kulisami. Utrzymywała rodzinę na ziemi, zwłaszcza w latach kontuzji i rekonwalescencji. W 2014 roku przeprowadzili się do rezydencji za 2,5 miliona dolarów w Montville. Było tam wszystko. Kuchnia dla smakoszy, kino domowe, a nawet studio dekorowania ciast. Same podatki od nieruchomości wynosiły ponad 35 0 dolarów rocznie. Ale było warto. Do 2025 roku dom wyceniono na ponad 3,2 miliona dolarów. A teraz kolejne pokolenie zaczyna budować własne dziedzictwo. Sophia, która ma teraz 22 lata, założyła firmę konsultingową DE marketingu i zarobiła dla swoich klientów 150 0 dolarów w ciągu zaledwie 2 lat.
Buddy Jr., 21 lat. Rozwija koncepcję piekarni o tematyce sportowej. Marco, 18 lat. Stał się popularny dzięki odtworzeniu jednego z najbardziej kultowych ciast swojego taty. 12 milionów wyświetleń w 3 dni. Carlo, najmłodszy. Ma 14 lat i już co weekend uczęszcza na zajęcia kulinarne w Nowym Jorku. Każde dziecko kształtuje nową część rodzinnego imperium. Buddy nigdy nie przestał odwdzięczać się. Od 2010 roku przekazał ponad 2,3 miliona dolarów w postaci ciast, czasu i pieniędzy. Spełnił ponad 100 życzeń za pośrednictwem fundacji Make-A-Wish. Jednym z najbardziej wzruszających momentów był rok 2018, kiedy zbudował 500-funtowy model dziecięcego szpitala na 47 operację młodego pacjenta. Sfinansował nawet mobilną ciężarówkę z piekarnią na wydarzenia Special Olympics, oferującą zarówno smakołyki, jak i szkolenia zawodowe dla sportowców. Tylko w 2023 jego fundacja przyznała stypendia w wysokości 180 USD młodym studentom sztuki kulinarnej.